Previously on Batman.
Witajcie ponownie. Zaczynamy od razu od walki z tymi czołgami. Bo tutaj skończyliśmy w poprzednim odcinku. No i widzicie, mamy siedem tych dużych czołgów Kobra do rozwalenia. To nie będzie takie łatwe. Nie trzeba spokojnie tutaj zajść od tyłu. One mają takie radary. Heh. To będzie ostro. Będzie ostro. No ale dobra, damy radę. I widzę, że jeden taki duży tutaj jest. Tu spokojnie. No zobaczcie. Jeden poszedł.
We've lost the Cobra. Maintaining search pattern.
Mi się wydaje, że w tym dużym jest Arkham Knight.
It's over, Batman. Gotham's dead.
Ale jeszcze nie jestem pewien. Na to wygląda, bo on tu cały czas gada. Dobra, tu coś mamy. Dawaj, dawaj. Okej, drugi poszedł.
Lost contact with the drone, sir.
Dwóch się obudziło.
Look around, Batman. Look at all the good you've done.
Kurde, tu mnie złapią.
Enemy spotted. Perdition Bridge.
Pieprzam stąd. Tylko spokojnie, tylko spokojnie. Mamy jeszcze pięć, ale ten jeden wydaje się taki duży, nie? Na mapce.
Think you can evade me?
Zobaczcie. O, jeden tu jedzie, kurde. Tu jest ten duży. Ale rzeźnia. Dobra, może tego małego załatwię? Joker tu się śmieje. Dawaj, dawaj. No, gdzie jedziesz? Kurde, w moją? Weź się. Dobra. Teraz pójdzie. Okej, ja mam połowę życia, więc
Cobra drone offline. You're not drawing me out, Batman.
za dobrze nie jest.
Cloudburst scan almost complete, sir.
Three Cobras operational.
Dobra, tamten z tyłu mnie nie namierzył. Ale mega. To jest naprawdę jazda. Okej, świetnie.
Cobra offline. I've got support nearby.
Ale dostanę dwa razy z
I'm sending
Your escort is almost gone, Knight.
działka i mnie nie ma, więc muszę się pilnować.
Protect the Cloudburst. Withdraw.
He can't defeat me. The Cloudburst is too powerful.
Okej. Może tego ściągnę. Pewnie, że tak.
Cobra tank down.
I tam został jeszcze jeden i jeden duży.
Holding formation.
What do you think you're doing?
Finishing the job.
Teraz ich objedziemy.
This is not the plan we agreed upon.
Jedzie tu?
It's a plan that works.
Nie.
Scarecrow can choke on his toxin, Batman. He wants you to suffer. I just want you dead.
No ostatni ten mały.
Sir, the Cloudburst has been mounted onto the Arkham Knight's personal tank.
Okej.
Both are too well armored for a direct assault.
How's the Cloudburst operating?
Its power source is internal, but the device has been modified with a coolant system to avoid overheating.
O kurde.
That's the weak point. A rupture will set off a chain reaction, destroy the Cloudburst, and could take out the tank as well.
Their noble task fill the city with my riddles.
Dobra. Teraz jest git, bo ten czołg był wywrócony i nie mogłem go rozwalić.
Explore, enjoy. Enjoy.
Dobra, teraz się zabawimy.
Fail to solve them.
Z każdej strony po prostu musimy go
End it all by plunging into the dark waters of the bay.
That won't stop me!
ciepnąć. O kurde. On jest szybki. Ja pierdzielę. Zwariował?
No escape!
Weź się, gościu. Nie, nie. Tu się nie będę bawił.
I'm hunting you now!
Ja pieprzę.
He's trying to overheat the Cloudburst. Leave now.
He cannot win!
Dobra, on ma cztery takie punkty.
You will have your chance to kill him.
I'm not waiting anymore.
Ale agresywny, nie? No, teraz tył.
Let me show you what real damage looks like!
Spieprzaj! Yeah.
You can't run!
Ja! Ale rzeź. Agresor na maksa.
Bawimy się tak w kółko, ale teraz muszę odjechać. Nie ma co.
I'm gonna end you.
Jak to przeciążenie minie.
The cloudburst is not bait, Knight. It is mine.
Dobra.
And Batman is mine.
Gdzie jedziesz, gościu? Tu. Tylko on ma jeszcze dwa punkty. Tam z przodu?
There you are.
<laughs> Jaki rzeźnik. To jest typowy boss już. Dobra, tam się patrzy. Okej, może teraz. Dobra, dobra, jest szansa.
This tank was built to destroy you.
Spierdzielam. I to jest nienormalne. Skąd mnie widzi, tak?
Got you in my sights.
Ja. Serio? Dobra, w jakąś wą- wąską uliczkę wjadę. O, fuck. Dobra, niech tu przeciążenie minie. Tutaj się zaszyję.
I won't stop. Ever.
Okej, teraz. Dostał, nie? Niech się uspokoi na chwilę.
The cloudburst won't withstand another strike.
Dobra.
Retreat.
Gdzie jeszcze? Tutaj.
No. This is to the end.
Jest szansa. Muszę go walnąć właśnie z tej strony. Może teraz? Tak jest. Szybko, szybko.
I answer to no one, Bat.
The explosion disabled the main cannon. Now I can get close and concentrate fire on the cloudburst.
You won't win. Ever. You won't win. Ever.
Okej, jest odsłonięty. Teraz możemy po prostu ładować w niego. Tylko on jak się wkurzy, będzie rzeź.
There's nowhere left for you to go.
Muszę dużo spacją unikać. Kietka. No to się obronimy. Spokój się. Dobra, mam dosyć mocy, więc może być spoko. Nie widział mnie? Dobra, schowamy się. <laughs> To jest walka. Na pewno tam jest rycerz Arkham w środku. Teraz już jest na bank. Rakietka. Dobra, my objedziemy trochę w koło.
This ends now!
Te rakiety ma słabe. Widzę. Okej, ale w ogóle mu mało biorę. Chyba w podwozie trzeba ładować. No zobaczcie. Tak jest. Tylko na dole dostaję.
This is where you die.
No najlepiej w to z przodu w ogóle. Dobra. Spokój się. Okej, tutaj tu ma słaby punkt. Dobra. Damy radę. A jednak z tej luty też można, okej.
You can't stop me!
<laughs> Ale jaja. Taki boss? No myślę, że go jeszcze później spotkamy, co? Zobaczymy. Gościu. Spokojnie. Otwarty ogień. Zobaczymy, kto jest lepszy. <laughs> Haha. I co? Majster? Kto rządzi nocą? Jest Arkham. Dobra. Uhu. I co teraz?
Mhm, to się dowiedziałem. Nie no, Joker, przestań, to nie są jaja już.
Sir, the Arkham Knight. Did you subdue him?
He's... He's gone.
Hmm.
You, uh, don't sound entirely sure, sir.
Ivy, I've destroyed the cloudburst. Purify the remaining toxin as fast as you can. Ivy.
I fear you may be too late, sir. Scans reveal the toxin is overwhelming Ivy's plants.
What?
I'm heading to her now.
Wszystko zrobiłem dobrze. Okej, lecimy się dowiedzieć. Tam. O fuck. No i co z nią? Zaraz zobaczymy. To tu? Nie, to tu. Tutaj, tutaj, dobra.
Ivy!
O, w dupę.
Nature always wins.
Serio? Ja. Kurde.
Sir, the gas cloud is dissipating. You did it. You and Poison Ivy, I mean. We underestimated the humanity that remains within her.
She's gone, Alfred. Clearing the toxin took everything she had.
Oh, I see.
Her final act was a noble one.
No bardzo.
I need to find Scarecrow before anyone else dies. Do you have any leads?
Nothing concrete, sir. But the G C P D comms room might. They're currently puzzled by an encrypted transmission sent on a SWAT channel from within the city. Most odd, given there are no SWAT officers currently in the field. Then, of course, there are the numerous unsolved cases that still require your attention.
Tak, tak.
With the toxin clear, now would be the perfect time to reassert your control of the city.
Dobrze Alfred mówi. No super, i teraz mamy odblokowane wreszcie miasto. Ale zobaczcie.
You actually believe you've won, don't you, Batman?
Wow. No niezłe poświęcenie. Dobra, mamy wreszcie możliwość robić zadania poboczne. I myślę, że w następnych odcinkach będziemy je robić niektóre do końca. Bo tutaj zostało już tylko dwadzieścia jeden procent, więc może później nie być okazji. A teraz zajmiemy się może tym, co?
Riddler's trials in Kingston.
Okej, dajcie mi mój pojazd i śmigamy. To chyba będzie już piąta zagadka. No zobaczymy, co tym razem.
Oh, Detective, I can't tell you how pleased I am that you're playing along with my little game. You literally cannot imagine what it's like to be so intellectually removed from the rest of the human race. I couldn't honestly say you offer me a battle of wits, Dark Knight, but your feeble resistance makes a pleasant change from the instant capitulation of everyone else.
Dobra, nie gadaj, dawaj zagadkę. Muszę kobietę kodu ratować. No już trochę poniszczony, nie? Fajnie. I co my tu mamy?
Oh dear, Dark Knight, what a pity you couldn't bring the Batwing to this one.
Tam coś jest.
To this one.
Może mam tam się wystrzelić?
Brain flying through the possibilities.
Dobra. No i gitara. Co się odblokowało? Zaraz zobaczymy. Tam. Ej. Hmm. Chyba trzeba jeszcze raz tak zrobić. No zobaczymy. Tam chyba też dolecę. W ten sposób. O, to śmigamy. O fuck. Jest nieźle. Damy radę. <laughs> Prosto w to.
That's two down, Detective. Do be careful of the death trap en route to the next one.
I zaraz zobaczymy, gdzie jest tamte, następne. To chyba o to cały czas chodzi. To jeszcze trzeci raz. Ale jazda. Nie jest takie łatwe aż.
Dobra, lecimy. I gdzie będzie ten ostatni szyb? O, w dupę, tu?
Contrary to popular belief, very few bats survive on blood.
I gdzie? Tam.
Most species subsist on insects, whereas you prefer to live off undeserved praise.
O ja. To było dobre.
Undeserved.
No i co? A, i pułapka odblokowana. Dobra. No to fajnie, to trzy aby były. I teraz... O, dobra. Tutaj na dole... Ten.
More cabinets. Great. I love this part.
Kurde, jesteśmy kotem znowu. Zobaczmy. Po prawej stronie były te. Tak, i czwarty na dole.
Can you trust him, Catwoman? Can you trust, trust, trust?
Tak jest.
Okay, time to possibly maybe die.
No i znowu stresik. Zostało cztery. No i gitara.
Well, this is not how I wanted to spend my night.
<laughs> Palące pytanie.
Another key collected. I trust you're not giving her false hope, Detective.
Może otworzę jakieś drzwi, co? Tak jest.
Oh, good, more fun.
Czyli następnym razem tutaj przyjdę. Dobra, wszystko jasne. Możemy stąd spadać. No i fajnie. Udało się zrobić piątą zagadkę.
Well, Dark Knight Detective, you have passed another test. I cannot help but admire the spirit with which you have thrown yourself into a task for which you are woefully under-equipped. I almost feel guilty when I contemplate what's coming, but not so guilty that I'm going to call it off.
Kurde. Będzie coraz gorzej, widzę. A, wracaj do sierocińca, tak, tak.
Head back to the orphanage, Detective. Another of my riddle rooms is waiting.
Dobra. To tam będzie zagadka razem z kobietą kot znowu. Fajowsko. No zobaczcie, tutaj ten pył się unosi cały czas. Ale tutaj zrobimy sobie małą przerwę. Wybór misji. Następnym razem, hmm, może zrobimy dwie twarze, może pingwina, może zobaczymy jeszcze tego Azraela. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. Także w następnym odcinku raczej misje poboczne, może później zajmiemy się tą główną fabułką. Także ja wam tutaj dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!